Dzień dobry. Dzisiaj powiem Wam o olejku cytrynowym i jego absolutnie wyjątkowych właściwościach. Ja nazywam się Gosia Wczawska, jestem promotorem zdrowego stylu życia, pasjonatem i edukatorem olejków eterycznych. Olejek cytrynowy jest wyciskany ze skórki cytryny i posiada bardzo silne właściwości oczyszczające nasz organizm z toksyn. Jest silnym antyoksydantem. Możemy rozpraszać go w powietrzu za pomocą dyfuzora, co oczyści wtedy nasze powietrze ze wszystkich patogenów, wirusów, bakterii, grzybów. Możemy stosować go zewnętrznie na naszą skórę. Zadziała wtedy jak naturalny środek przeciwbakteryjny albo nawet przeciwgrzybiczy. Musimy jednak pamiętać, że olejek cytrynowy, jeżeli stosujemy go na skórę, musimy rozcieńczyć z olejem na przykład kokosowym albo z oliwą z oliwek. Możemy go stosować doustnie i tu uwaga, zawsze powtarzam i powtórzę to jeszcze raz, że olejki eteryczne, oczywiście nie mylić z olejami zapachowymi do ciast, które najczęściej z olejkami nie mają nic wspólnego, że tylko olejki eteryczne, które mają wyraźnie na buteleczce napisane, że mogą być stosowane doustnie, tylko takie olejki mogą być stosowane rzeczywiście doustnie. Jeżeli takiej adnotacji nie ma, to absolutnie nie polecam, nie wolno wręcz takiego olejku stosować wewnętrznie, czyli doustnie, ponieważ może być w tym olejku coś więcej niż sam olejek, czego nie możemy naturalnie spożywać. Więc jeżeli mamy już ten odpowiedni olejek cytrynowy, możemy używać go doustnie, kiedy jesteśmy na przykład przeziębieni, mamy różnego rodzaju infekcje wirusowe, bakteryjne. Możemy używać go, kiedy potrzebujemy na przykład oczyścić nasz organizm z toksyn albo kiedy na przykład potrzebujemy orzeźwienia. Możemy wtedy użyć go razem z olejkiem miętowym na szklankę wody. Bardzo świetnie orzeźwia, oczyszcza nasz organizm. Jeżeli podoba Ci się to wideo i uważasz, że są to dla Ciebie wartościowe informacje, polub je albo udostępnij na swoim profilu, być może komuś z Twoich znajomych przyda się to i być może skorzysta z moich porad. Pozdrawiam i do zobaczenia.